Wszystkich hodowców i hodowczynie. Tak wygląda koszowanie na lot STRALSUND.
No, że tu jest remont, remont je budowa jest.
Niemcy sześćset dwadzieścia, sześćset dwadzieścia kilometrów gołębi młodych dwa tysiące dwadzieścia jeden. Punkt główny Wilcza. Tu oto komisja.
Nie ma, więc to jest takie grube.
Sprawdzanie gołębi, gumowanie, spisywanie, koledzy hodowcy.
A to może po kolei te numery, ja? To po kolei te
Zainteresowanie bardzo duże. Organizator Klub Ziemi Śląskiej. Kabina transportowa. Także widać tu gołąbki nie byle jakie. Wszystko poblombowane, pogumowane. Proszę. Tu nawet ko- kolega z cieszyńskiego klubu też pomaga. Pan Mirek. Super sprawa. Na przyszłość zachęcam do uczestniczenia w takich lotach organizowanych właśnie przez kluby. Proszę. Żadnej. Także zobaczymy, jak gołąbki sobie poradzą.
Tu, tu, bo to, że tu będziemy mieli zaraz.
Pogoda jako pogoda w dniu koszowania nie najgorsza. Klub cieszyński zakoszował czterdzieści trzy gołębie na ten lot. Także tak to wygląda. Pozwolimy sobie jeszcze nagrać później jeden filmik z przylotu gołębi. Może się nam to uda u kolegi Zbyszka albo u ko-, kolegi Mirosława. Zobaczymy. No i oczywiście jeszcze zapraszamy w imieniu klubu hodowców gołębi pocztowych Cieszyn na lot Praga z Czech dwudziestego piątego września się odbędzie. Także też warto sprawdzić swoje gołębie. Odległość z Pragi do Cieszyna około trzystu kilometrów. Także zapraszamy. Dobry lot.